Hej. Od kilku dni mamy bardzo ciekawą aferę. A mianowicie tak w maksymalnym skrócie, pomimo iż według zarządzeń w pierwszej kolejności na COVID szczepieni mieli być pracownicy medyczni, pracownicy domów opieki społecznej i tak dalej, ludzie z tak zwanej grupy zero, czyli osoby szczególnie narażone i zaangażowane w walkę z pandemią, to pomimo to wygląda na to, że Warszawski Uniwersytet Medyczny zaprosił na szczepienie poza kolejnością grupkę celebrytów, głównie aktorów, m.in. Krystynę Jandę czy Wiktora Zborowskiego, ale również osoby takie jak Leszek Miller z żoną, a także Mariusz Walter, czyli założyciel TVN-u, Edward Miszczak, dyrektor programowy TVN-u oraz jego partnerkę. I to wszystko wywołało oczywiście niezłą burzę ludzi, którzy szybko okrzyknęli, że uprzywilejowuje się tutaj celebrytów kosztem pracowników służby zdrowia i zapewnia się im specjalne traktowanie i to w sytuacji, jakby na to nie patrzeć, bardzo poważnie. A temat naturalnie został bardzo szybko podłapany też przez polityków obecnej partii rządzącej oraz TVP. No i tak to się wszystko kręci. Tak dla jasności warto zaznaczyć, że wygląda na to, iż nikomu nie stała się żadna fizyczna krzywda wskutek tego wydarzenia, to znaczy tych osób zaszczepionych poza kolejnością nie było dużo i nie słyszałem, aby dla kogoś faktycznie zabrakło tej szczepionki z tego powodu, warto to też podkreślić. Natomiast ciekawe i istotne i warte omówienia tutaj nie jest moim zdaniem ten fakt samego tego, że to się wydarzyło, ale to, co się działo potem, a szczególnie reakcja różnych ludzi, różnych grup na to właśnie zjawisko, no ewidentnego uprzywilejowania pewnej grupy. A mianowicie ze strony samych zainteresowanych, czyli tych zaszczepionych celebrytów, gdy to wypłynęło, po kilku dniach odezwały się głosy, że tak naprawdę to miała być akcja promocyjna i oni mieli być ambasadorami szczepień, oni chcieli promować te szczepienia i tylko dlatego się zgodzili, żeby zostać uprzywilejowanym i zaszczepić się poza kolejnością, ponieważ swoim przykładem chcieli zachęcić ludzi do szczepienia. Pani Krystyna Janda na przykład wprost dokładnie nazwała i siebie, i tych wszystkich osób, że myśmy mieli być ambasadorami szczepień, od początku o to w tym wszystkim chodziło. Z kolei na przykład rektor Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego powiedział, że w ogóle nic nie wiedział o szczepieniu tych celebrytów i się w ogóle odciął od całej akcji, tylko że po dwóch dniach pani Janda w telewizji w wywiadzie powiedziała, że profesorowi Gaciągowi, czyli rektorowi, dała listę swoich kolegów, którzy zgodzili się być tymi ambasadorami tych szczepień, co więc jedna z tych osób ewidentnie kłamie. Pani Janda właśnie też w tym samym wywiadzie wprost stwierdza, tutaj cytuję, myśmy nie zrobili nic złego, a jeżeli zrobiliśmy cokolwiek, co państwo uważają za złe, czyli nie co było złe, tylko co państwo uważają za złe, to bez świadomości. Ja się czuję pokrzywdzona tą całą napaścią na mnie. Tak mówi pani Janda w wywiadzie. Oczywiście bardzo szybko się okazało, że ta linia obrony, czyli stwierdzenie, że to miała być akcja promocyjna, była po prostu jawnym, bezczelnym, otwartym kłamstwem. Nie było żadnego programu szczepień, żadnego programu promocji szczepień poprzez celebrytów. Zostało to wymyślone i sprawa bardzo szybko się wydała, chociażby przez fakt maili, które były które wyciekła treść maila, która była rozsyłana do osób na które się tą grupkę załapały przez Fundację pani Krystyny Jandy, gdzie nie ma żadnej informacji o jakimkolwiek promowaniu czegoś takiego. Nie ma. Ewidentnie okazało się, że osoby, które twierdziły, że miała być to akcja promocyjna, wprost skłamały. Poza tym, no, niby akcja promocyjna, ale siedzieli cicho o niej, dopóki nie wyszło to na jaw, tak? To znaczy, no, powiedziałbym, że jest to wyjątkowo ordynarny sposób tłumaczenia się. To znaczy, jeżeli już ktoś chce kłamać, to najlepiej, żeby w ogóle nie kłamał, ale tu mamy dodatkowo sytuację, że ktoś kłamie w tak idiotyczny sposób, że musi zakładać naprawdę niskie kompetencje intelektualne swoich odbiorców, jeżeli sądzi, że się oni na to nabiorą. No więc, ależ trudno. Ale jednocześnie ze strony właśnie samych zaszczepionych celebrytów też trzeba zaznaczyć, że są też głosy takie jak pani Marii Seweryn, która przyznała, że nie zdawała sobie sprawy, że będzie afera, nie pomyślała o tym i że żałuje, że nie powinna, przeprasza i że głupio wyszło. I nie ma moim zdaniem jakiegoś szczególnego problemu. Do kogoś dotarło, że wyszła krzywa akcja, przeprosił i moim zdaniem nie ma jakiegoś, tak jak mówiłem wcześniej, wygląda na to, że nikomu nie stała się fizyczna krzywda, więc nie ma tutaj z tej strony u takich osób, które po prostu pokajały się potem, moim zdaniem nie ma jakiegoś większego problemu. Natomiast wyobraźcie sobie, w jakim stanie mentalnym musi być osoba właśnie z takiej grupy, która zgłaszają się do ciebie ludzie i przekonują cię, że jest pan, pani na tyle ważna, że obsłużymy was bez kolejki w sytuacji kryzysowej i oczywiście zgadzasz się na to, bo przecież no dlaczego by nie. I w momencie, gdy wychodzi to na jaw i całe twoje środowisko, a przynajmniej bardzo ogromna ilość ludzi mówi ci, że przegiąłeś, przegięłaś, to i dalej idziesz w zaparte, potwierdzając publicznie, że twoim zdaniem tobie się to należało i że to ty jesteś, ja jestem ofiarą, a nie potencjalna grupa, kosztem której się ktoś wepchał przed kolejkę. I wydaje mi się, że to jest bardzo... Warto sobie wyobrazić, co się musi dziać w głowach ludzi, którzy tłumaczą się teraz w sposób taki, a nie inny. I dodatkowo w tym wszystkim interesujące moim zdaniem są komentarze, które pojawiają się do tej sytuacji ze środowisk deklarujących się jako lewicowe. Zwłaszcza, że lewica historycznie, prawda, no, powstawała i funkcjonowała bardzo często właśnie jako głos ludzi, którzy nie mieli żadnego głosu publicznie, przeciw uprzywilejowanym grupom, które mogły właśnie osiągać pewne zyski, pewne korzyści kosztem nieuprzywilejowanej większości, kosztem mas. Tak? Raczej lewica co do zasady historycznie była, przynajmniej powinna była być, głosem mas przeciw elitom. No i mamy tutaj oczywiście zjawiska takie jak na przykład pan Śpiewak, który pisze list do pani Krystyny Jandy, publiczny, list otwarty, w którym wprost stwierdza, że jest pani osobą publiczną, od lat komentuje pani wydarzenia publiczne, na swoim profilu umieszczała pani wielokrotnie wpisy pełne pogardy do osób biednych i myślących inaczej niż pani. Ocierały się one nawet o rasizm. Jednocześnie czuje się pani, żyjąc dzisiaj w Polsce, cytuję pani słowa, jakby ktoś panią nasrał. Pani Janda tak mówiła.
Dzisiaj nasrała pani na wszystkich Polaków. Wykorzystując swoje koneksje, wepchnęła się pani bez kolejki na szczepienia w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Przyjęła pani dawkę szczepionki, która powinna zostać przekazana lekarzom, pielęgniarkom i ratownikom medycznym, którzy na co dzień narażają swoje życie w walce z pandemią. Mam nadzieję, że przez pani działanie nikt nie umrze. I do tego możemy dodać jeszcze potem pani kłamała na temat swojego udziału w tym wszystkim. I to się oczywiście wpasowuje. I to się oczywiście poprawnie wpasowuje w ten schemat lewicowy, o którym mówiliśmy wcześniej, tego, co teoretycznie powinna ta strona polityki wypełniać, ale są też przecież takie głosy. A mianowicie odwalcie się od pani Jandy, pana Zborowskiego i pana Materny. To jest tekst na Polityce, gdzie jesteśmy wprost, gdzie wprost staje się w obronie tej grupki uprzywilejowanej. Możemy tu przeczytać takie słowa. No to teraz po kolei. Wybitni artyści są niezwykle cenni dla polskiego społeczeństwa i powinni być traktowani priorytetowo. Zwłaszcza, że zazwyczaj są w wieku zdecydowanie dorosłym. To po pierwsze, artyści mają prawo się bać. Artyści mają prawo się bać. Zwłaszcza, że są ludźmi wyjątkowo wrażliwymi, zwłaszcza po tragedii pana Michalicy. Piotr Michalica zmarł w grudniu na COVID. Nie jako jedyny, prawda? Nie róbcie z nich celu ataku. Zawdzięczamy im, przynajmniej niektórzy z nas, bardzo dużo. Za nimi koszmarny rok zakończony utratą przyjaciela. Odganiajmy od nich para dziennikarzy z Polsatu i skądkolwiek, ponieważ Polsat jako pierwszy wyciągnął to wszystko na wierzch. To jest tekst z Polityki. I to jest bardzo, to jest dla mnie to jest absolutnie fascynujące, że głos <laughs> deklarujący się jako lewicowy de facto broni w tym momencie elit przed oburzonym ludem. Dokonaliśmy zamiany o 180 stopni. I oczywiście zwróćcie uwagę, jakim językiem jest to <laughs> nakreślone, że artyści są wrażliwi, artyści stracili przyjaciela, artyści mieli bardzo ciężki rok za sobą mają w tym momencie. Zaryzykuję stwierdzenie, że artyści nie są jedynymi ludźmi, którzy mają za sobą ciężki rok i którzy mogą być ludźmi wrażliwymi i którzy mogli stracić kogoś znajomego lub kogoś bliskiego w tym roku. Ale to na nich powinniśmy się skupić, bo no, dobre pytanie dlaczego. No można oczywiście pospekulować, prawda, że z perspektywy... To zależy, jaki kto ma cele, prawda? Ponieważ jeżeli ktoś ma cele, tak jak mówiłem, dawanie głosu albo reprezentowanie głosu ludzi nieuprzywilejowanych, głosu ludzi, którzy nie mogą się wypowiedzieć w przestrzeni publicznej, być może nawet w kontrze do ludzi, którzy mają tego głosu bardzo dużo i mogą nadużywać swojego stanowiska, tak jak widzimy, no to w taką postawę bardzo wpasowuje to, co przeczytaliśmy chwilkę temu, a to, co przeczytaliśmy teraz, <clears throat> jeśli ktoś, ponownie to są spekulacje, ale jeżeli dla kogoś celem nie jest jakiekolwiek reprezentowanie ludu, tylko realizowanie konkretnych celów politycznych, to na przykład taka pani Janda, która bardzo głośno i bardzo aktywnie się udziela w polskiej przestrzeni publicznej przeciw konkretnej opcji politycznej, a za konkretną opcją polityczną, no to taka osoba dla ludzi, którzy chcą realizować konkretne cele polityczne w Polsce, taka osoba jest dla nich znacznie bardziej wartościowa niż jakikolwiek zwykły szary człowiek. No ale w takim razie należy sobie zadać pytania, pytanie, kto ma jaki cel i dlaczego nadal niektórzy ludzie nazywają swoje środowiska tak, a nie inaczej, podczas gdy mam wrażenie daleko już odlecieli od tego, czym historycznie się zajmowały te środowiska. A przynajmniej miały się zajmować. I oczywiście należy też dodać do tego komentarze z drugiej strony, ponieważ skutki tego są absolutnie fascynujące, ponieważ PiS i ogólnie środowisko partii rządzącej z TVP na czele i wszystkim innym natychmiast podłapało temat, ponieważ no, oni już zawodowo, właśnie co ciekawe, to środowisko konserwatywne, ewidentnie konserwatywne, znaczy nie mówię, że ogólnie środowisko konserwatywne, tylko środowisko PiSu, które ewidentnie również jest konserwatywne, przedstawia się od lat już właśnie jako reprezentant ludu przeciw zepsutym elitom, że staje po stronie zwykłych ludzi niesprawiedliwie traktowanych przez system, który uprzywilejowuje elity. No i ci ludzie, którzy głoszą ten przekaz od lat, prawda, z PiSu, no idealnie odnaleźli się w obecnej sytuacji, ponieważ tak się, no ciężko się kłócić, że to zachowanie ostatnie niektórych celebrytów no troszkę wpasowało się w tę właśnie narrację, którą PiS promuje i to jest dawanie im amunicji i oni się w tym czują doskonale, prawda? I to jest absolutnie podobnie, mamy po prostu cyrk polityczny, że <laughs> patrząc na to, kto jakie stanowiska tutaj zajmuje. I jestem bardzo ciekaw, jakie będą skutki tego wszystkiego. A zwłaszcza jestem ciekaw, jak i czy, ale myślę, że tak, przełoży się to na popularność samych szczepień w ogóle w Polsce, gdzie nadal jest, powiedzmy, pewna doza sceptycyzmu wobec tego i dla jasności nie ma nic niewłaściwego w ostrożności wobec wszelkich rzeczy nowych, prawda, ale jednocześnie należy pamiętać, że no, historycznie rzecz ujmując, epidemię się pokonywało właśnie za pomocą szczepionek i nic nie wskazuje na to, aby tym razem miałoby być inaczej, także całe szczęście, że ta szczepionka jest i miejmy nadzieję, że będzie to działać tak, jak ma działać i że wszystko się to dobrze skończy, chociaż też ja absolutnie nie jestem żadnym ekspertem w tym aspekcie, mnie absolutnie nie słuchajcie. Natomiast jestem ciekaw, jak to się przełoży na popularność i na podejście do szczepień, ponieważ ja mam takie wrażenie, możecie skomentować, co o tym myślicie, że w naszych cechach narodowych jest taka postawa, że jeśli ktoś nam się gdzieś wepchnie przez kolejkę, to my teraz naprawdę bardzo tego chcemy, nawet jeżeli nie chcieliśmy tego wcześniej. Więc może się okazać, że cała ta akcja z celebrytami przez przypadek naprawdę zadziała promocyjnie co do szczepień, ponieważ w tym momencie wielu Polaków obudziło się w sytuacji, że odbierają nam szczepionki. Ja się nawet nie chciałem zaszczepić, ale teraz nam je odbierają, no to teraz muszę. I jestem ciekaw, jak to się potoczy dalej, bo bardzo możliwe, bardzo możliwe, że tak to właśnie będzie. Cała ta sytuacja ukazuje też, że w Polsce mamy pewien problem z elitami, albo być może bardziej z częścią elity, też nie chcę kategoryzować oczywiście elita, to jest bardzo szerokie i nieprecyzyjne pojęcie, ale ewidentnie mamy problem z częścią elit w Polsce, ponieważ elity powinny być, że tak się wyrażę, takim przyczółkiem wspólnoty narodowej, takim wysuniętym szpicem, można powiedzieć, który mógłby kierować, być wzorem, autorytetem, mieć poczucie odpowiedzialności i mieć poczucie, że ten ktoś został elitą i dostał to uprzywilejowane stanowisko w celu pracy na rzecz wspólnoty, która go wyprodukowała. Tak powinny działać elity. Elity powinny być wysuwanymi naprzód wybitnymi elementami wspólnoty, aby właśnie to, co mówiłem, kierować, być wzorem, być autorytetem i pomagać organizować tę wspólnotę dla dobra właśnie wspólnoty, która produkuje te elity i której one są częścią. Natomiast zamiast tego w Polsce często, mam wrażenie, mamy coś, co jest jakimś śmiesznym wariantem pewnej mentalności kolonialnej, tak? Czyli w momencie, gdy ktoś zaczyna się wysuwać powyżej, że tak powiem, grupy, która go produkuje, to natychmiast próbuje się odciąć od niego, próbuje się odciąć od wspólnoty narodowej i to się bardzo często łączy z pogardą, z traktowaniem tego, z czego się właśnie wyszło, jako czegoś gorszego, jako odrębnej kategorii. I w takim ujęciu bardzo często właśnie celem zostania członkiem elity jest właśnie nie reprezentowanie wspólnoty czy bycie autorytetem, tylko oderwanie się od wspólnoty, znalezienie się w innej kategorii niż ciemne zaściankowe polactwo, bo to są jacyś ciemni zaściankowi średniowieczni ludzie, a ja to jestem oświecony Europejczyk, prawda? I taką postawę, mam wrażenie, widzimy bardzo często, ponieważ no, nawet to, co mieliśmy w tej obecnej sytuacji, tak, ja rozumiem, że ktoś mógł skorzystać z okazji, która się mu nadarzyła, tak? I nie próbuję tutaj obwiniać ludzi jakoś szczególnie o to, ale po czymś takim kłamanie i iście w zaparte, i to jeszcze kłamanie w sposób, który traktuje słuchaczy jak idiotów, jako ludzi, którzy są po prostu niezdolni połączyć podstawowych faktów, to moim zdaniem jest po prostu, jest przejaw właśnie tego, co opisałem i jest to problem nas wszystkich. To nie jest problem tamtych ludzi, to jest problem nas wszystkich, ponieważ mając takie elity, nie mamy innych elit, a potrzebujemy elit. Elity nie są czymś niewłaściwym, elity są, tak jak mówiłem wcześniej, powinny wypełniać pewną rolę, a mamy z tym problem. I to jest oczywiście, to jest problem, że tak powiem, to jest dłuższy temat, tak? To nie, też nie próbuję tutaj <laughs> sprowadzać tego, ponieważ mamy kwestie historyczne, prawda, w związku z tym, że nie mamy elit za bardzo, a mamy takie, jakie, a nie inne, a takie, jakie mamy właśnie są wyprodukowane przy braku ciągłości, prawda, ponieważ zostało to kilka razy, było to wielokrotnie zrywane przez różne obce środowiska, więc to jest dłuższy temat i ja <laughs> też nie mam złotego środka, jak temu zaradzić. Może macie jakiś pomysł na jakieś podejście, jakie jako Polacy moglibyśmy zastosować w tym temacie, które pomogłoby nam pójść dalej w dobrą stronę w tej kwestii. No i to tyle. Piszcie komentarze, co o tym myślicie, czy się zgadzacie, czy się nie zgadzacie, co można by do tego dodać. No i jak zawsze do usłyszenia. Hej!
Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.